Friedrich Merz, lider opozycji i weteran polityki, miał być ratunkiem dla niemieckiej gospodarki. Obiecywał odważne cięcia biurokracji i powrót do konserwatywnych wartości fiskalnych. Ale czy jego plan przyniósł prawdziwe lekarstwo? Czy może okazał się zaledwie symbolicznym plastrem na głębokie rany? Rok po upadku poprzedniej koalicji i przyspieszonych wyborach, nowy rząd pod jego symbolicznym przywództwem miał zresetować Niemcy i przywrócić im dynamikę. Zamiast tego kluczowe reformy utknęły w martwym punkcie, blokowane przez wewnętrzne spory i opór landów, a prasa jest bezlitosna w swojej krytyce. Brak realnego wzrostu od 6 lat, pisze Tageszeitung, wskazując na najdłuższą stagnację od zjednoczenia. Jedna na trzy firmy rozważa zwolnienia, ostrzega Der Spiegel, co może oznaczać utratę setek tysięcy miejsc pracy. Perła w koronie, potężny niemiecki przemysł, jest duszony przez wysokie ceny energii, globalne cła i coraz bardziej zaciętą chińską konkurencję, która zalewa rynek tańszymi produktami. Czy Berlinowi skończyły się pomysły na utrzymanie statusu europejskiego lidera? Jeszcze nie. Wciąż tlą się iskierki nadziei. Istnieją prężne kieszenie innowacji, zwłaszcza w sektorze małych i średnich przedsiębiorstw, pilotażowe projekty zielonych technologii, jak farmy wiatrowe na Morzu Północnym oraz ambitne plany przestawienia się na eksport usług o wysokiej wartości dodanej. Problem w tym, że te inicjatywy są wciąż zbyt małe i zbyt powolne, by odwrócić negatywne trendy. Podsumowując, Niemcy nie umierają, ale stoją na historycznym rozdrożu. Głęboka reforma albo powolny nawrót do statusu chorego człowieka Europy. Kolejne miesiące zadecydują o przyszłości całego kontynentu. Bądźcie na bieżąco.